Witajcie w Moto T V Wojtek. Słuchajcie, muszę koniecznie kupić ten sprzęt i się go kupi na pewno. E, ostatni film oglądałem na dobrych głośnikach. Ja wiem, że mi zwracaliście na to uwagę e, i ja sobie zdaję sprawę z tego, ale rzeczywiście e, odsłuchując to na dużych głośnikach, to po prostu było no, nie, nie do, nie do oglądania. Znaczy może do oglądania obraz był fajny, ale no niestety w ogóle mnie nie było słychać, przynajmniej w początkowej części tego filmu. E, więc e, dzisiaj nagranie w środku, e, żeby Was tak właśnie nie wymęczyć i na pewno to zostanie rozwiązane, ale nagrywam e, cały czas starym sprzętem, ponieważ e, różne rzeczy mają miejsce w czasie, one się zdarzają i chcę Wam o tym powiedzieć. A mianowicie już pod koniec września będzie otwarta galeria motocyklowa, mini galeria motocyklowa, ale jeśli będziecie mieli we wrześniu niedaleko do mnie, na południu Polski, na Śląsku, to serdecznie zapraszam, żeby odwiedzić galerię. Będzie można zobaczyć tutaj obrazy, akwarele o tematyce motocyklowej dla wszystkich tych, którzy nie mieli okazji yy, widzieć tej wystawy w Fabryce Fajek. W galerii będzie stała ekspozycja moich prac. Poza tym będzie można tutaj yy, takie prace zdobyć, jak jeśli ktoś jest bogaty, a jeśli ktoś jest biedniejszy, to będzie mógł na przykład wrócić z jakimś plakatem, yy, czy na przykład z taką grą motocyklową, którą, o której Wam dzisiaj opowiem, która jest w trakcie przygotowywania. W tej chwili przechodzi fazę testów, żeby była jak najbardziej ciekawa. Gra motocyklowa, ta gra motocyklowa to jest mój pomysł i teraz jeśli ktoś to ogląda, który, kto by chciał, powiedzmy, taki pomysł wykorzystać, no to będzie fajnie, jeśli zwróci się do mnie, a nie po prostu yy, nie kopiuje tego pomysłu, ponieważ jestem jakby pomysłodawcą tej gry. Dowiadywałem się, to znaczy szukałem gier planszowych, motocyklowych i nie znalazłem, więc na razie wydaje mi się, że nikt czegoś takiego jeszcze nie stworzył I na czym to polega? To nie polega na tym, tak jak są wyścigi konne, bo taka gra owszem była gdzieś tam, gdzie te koniki, które tam się ścigają po tym okręgu, są zastąpione niby motocyklami. Tego typu gry są nieciekawe, bo nie mają jakby nic wspólnego z, z, z frajdą jazdy na motocyklach. Moja gra ma inne zasady i tutaj jestem pomysłodawcą tych zasad, czyli nie jeśli wyrzucamy tam jakąś ilość oczek, to nie znaczy, że szybciej dojedziemy do mety. U mnie to polega, że po prostu jakby wyrzucamy odpowiednie biegi, musimy mieć odpowiednie przełożenia w różnych tam sytuacjach i te sytuacje są umieszczone na planszy, to są sytuacje takie z życia wzięte. Pierwsza wersja tej gry to jest taka wyprawa alpejska, czyli mamy serpentyny, kręte drogi, mamy przepaście, mamy piękne miejsca atrakcyjne, przy których się możemy zatrzymać. I to wszystko sprawia, że grając w tą grę możemy sobie przypomnieć klimaty na przykład z takich alpejskich wyjazdów, bądź na przykład poczuć taki klimat, jeśli to jest na przykład jeszcze przed Wami i w takiej sferze marzeń, to taka gra na pewno Wam to może przybliżyć. Jest to gra, która jest pomyślana na takie właśnie zimowe wieczory albo gdzieś wyjścia, wyjście do knajpy. Zasady tej gry są właśnie ciekawe. One powodują, że ta gra jest dynamiczna i przypomina jazdę motocyklem. Jednocześnie zasady są bardzo proste. Chodziło mi o to, żeby nie męczyć swojego umysłu, ponieważ na przykład jeśli weźmiemy tą grę gdzieś w podróż, na przykład gdzieś do jakiegoś tam, na jakiś zlot, czy, czy do jakiejś bazy, gdzieś do jakiegoś schroniska, gdzie chcemy dojechać i tam wieczorem przy piwku pograć, no to nie będziemy męczyć dodatkowo naszej głowy, która jest zmęczona jazdą, ponieważ wszyscy motocykliści wiedzą, że jazda na motocyklu przede wszystkim to jednak jest wysiłek umysłowy, przyjemny, ale jednak jest wysiłek, ponieważ my cały czas musimy analizować wiele sytuacji na drodze i myśleć za wszystkich innych uczestników. Więc reguły są bardzo proste. Wszystkie sprawy, które będzie trzeba na przykład zrobić na grze, one będą opisane też na planszy. Chodziło też o to, żeby ktoś, kto pierwszy raz gra w tą grę, miał taką samą frajdę jak ktoś, kto już wielokrotnie w nią gra. Czyli nie tak jak jest w tych grach skomplikowanych, gdzie tam trzeba czytać jakieś instrukcje i tak dalej, i tak dalej, ponieważ jest to męczące. Tu po prostu ktoś, kto po raz pierwszy siądzie do tej gry, będzie mógł w intuicyjny sposób, ewentualnie odczytując na bieżąco na planszy polecenia, jak na przykład tam musisz kupić koledze dwa piwa. To jest Taki właśnie zamysł, żeby to nie wymagało od nas jakiegoś tam, to ma być rozrywka, a nie, nie wysiłek umysłowy. Ta gra jest jeszcze, słuchajcie, tak jak powiedziałem, w fazie testów, yy, czyli gramy w nią w takiej jeszcze roboczej wersji i, i szukamy jakichś słabych punktów, co można zrobić ciekawiej. Grafika już jest wstępnie opracowana, ale to wszystko będzie oczywiście w kolorze, będzie wydrukowane na dobrej jakości papierze, być może będzie to zalaminowane. Myślę, że będzie to właśnie składane tak w ten sposób, żeby można to było gdzieś za pazuchę i wziąć ze sobą na, na wyjazd, czy na jakieś wyjście, do jakiegoś pubu zimową porą, więc ta gra na pewno będzie jeszcze fajnie wyglądać. Mogę tutaj Wam troszeczkę przybliżyć, jak to rysunkowo wygląda. Myślę, że, że grafika będzie bardzo ciekawa. Jeszcze raz właśnie podkreślam, że to wszystko będzie w kolorze. No i tak, żeby to było zabezpieczone przed jakimiś czynnikami zewnętrznymi, jak się coś wyleje, na przykład kufel z piwem, jak się nam wyleje, to żeby się z tym nic nie stało. To, kochani, wszystko na dzisiaj. Otwarcie galerii to jeszcze Wam ogłoszę. Wstępnie będzie to na drugą połowę, czy w zasadzie koniec września. Myślę, to jeszcze będzie taki czas, wrzesień, październik, że kto będzie chciał wyskoczyć gdzieś na przejażdżkę, to będzie fajny cel, żeby odwiedzić właśnie moją galerię. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia i miłego dalszego sezonu. Hej!